Ale kurwa, patrzyliście w ogóle na tą stronę? Co wy robiliście?
Niepotrzebnie tam pojechaliśmy, mogliśmy iść od dołu, sobie grać spokojnie, nie?
Nie wiem, ten jeden strzela, ten kurwa, no ja pierdolę.
Przecież ty nic nie miałeś damage'a, Arcy, cicho bądź, kurwa, przecież ty się wyjebę.
No.
Jesteście kurwa cymbałami, no siedzieli z tamtej strony, nic nie patrzyli, no ani jeden nie strzelił, kurwa, podeszli sobie.
Nie było ich widać, Arcy, rozumiesz to?
Jak ja dostałem, on był kurwa 5 metrów od twojego domku.
A nie było ich widać.
Nie było kurwa widać na pewno, no ja pierdolę. Bo nie patrzyłeś.
Oni zlecieli, kurwa, pewnie z tym.
Nie, nie. Z Ridge'a byli, wiesz?
Ewakuacją, kurwa.
Chuj wie, nie, ale trochę...
Ewakuacja leciała, nikt nie patrzył, kurwa, na to.
Jakieś dobre TKD mieli też, nie?
Każdy, kurwa.
Ale ktoś ich zabił, czaisz?
Każdy, kurwa. Nie, nie zabił ich, bo przetrwał tam, dwóch przetrwało.
Ale asystę dostałem z jednego, nie chuja, ale lipa.
A ja nie, kurwa, bo się podnieśli, kurwa.
Ale ci, co ich puszowali, też dobre typy były. Oni też 2,9 KD, wiesz, takie. Nic nie idzie. Idź, idź. O kurwa, ale punkty poszły w dół.
Sarna, jaki ten. Już nie grasz bocie, coś tam pisze, kurwa. Jebnięte stworzenie. Wiesz, zazdrosny, nie? Chcę grać.
No a nie gra?
Nie, chyba deathmatche gram, nie.
A Sosnowe lecimy?
Nie wiem, gdzie lecieć. Ta sosnowa jest chujowa, wiesz? Dawaj, może Primorsk?
A może będzie ten... No może leć, no jak tam chcesz.
Myślisz... Dobra, to chodźcie tą sosnówę. Tylko któryś musi ze mną, nie? Żebyście mieli luto. Nie wiem, czy typy nie lecą z nami. Może odbiją.
Kurde, ale tam są jakieś lagi, normalnie ja miałem typy celownik, on powinien padać, jak głowy tak strzelam.
Im też lagowało, wiesz? Trochę. Dlatego przełączyłem, już jest lepiej.
Ale on w ogóle nie dostał, ja miałem go na celowniku centralnie, jego głowę i on nie dostał, on dostał 18 obrażeń ode mnie, no.
No nie wiem.
Normalnie kurwa nie wiem, to są jakieś cituchy lagowe. To jest dla mnie niemożliwe wręcz, że ten typ nie poszł, nie poskładał się.
No.
Ty, a co ty, a Paweł tutaj lecisz? Ja to... <laughs>
Ja nie wiem, kto tu lata, kurwa, to zawsze Sarna chyba latał.
No dobra, dobra.
Adama nie ma, nie? To u mnie jest wolno.
Ty, Paweł, jesteś teraz sarną.
Chuj z tym.
A, no to nie wiedziałem, syn, sorry, się wjebałem.
Tylko tyle nie pij.
Nie, tak naprawdę to Mercy mi się tam wbił na moje chaty, nie? Bo ja tam zawsze latałem na tamte.
No to weź go tam, kurwa.
Zaraz go potrącę autem, bo mnie wkurza.
<laughs>
Na Sosnówce ktoś był, czy nie było, Dorian?
Nie było chyba.
Nie wiem, chłopie, musimy kurwa nie pchać środka, tylko gdzieś stanąć i chuj, nie?
Że ja nie widziałem.
Albo coś małego zająć. Bo tutaj przecież nas tak spuszowali Sini, że to chuj, nie?
Znaczy wiesz co, tam były dwa składy, ale ja nie wiem jakim cudem ja go nie wyciągnąłem.
No były dwa ska.
Ten gościu, co mi rzucał granata, nam rzucił, to dostawał ode mnie po głowie. Ja nie dostałem ani jednej peski, tak bym strzelał w powietrze znowu. Znowu takie same lagi mam jak ten ostatnio. Znaczy lagi, no ja nie wiem, te typy są niezniszczalne, strzelasz do nich, oni nie dostają pestek.
Ale ja też miałem laga. Mi ping skakał, nie? Miałem na streamie, że ping mi skakał, nie? Ale jak weszli, to akurat było nawet chyba okej.
No. Dla mnie to jest jakiś kurde... Oni wykorzystują jakieś opóźnienie w grze. Strzelam do typa, on nie dostaje pestek, kurde. Celownik centralnie na typie.
Przecież ty powinieneś ich rozjebać, ty masz taką moc, kurwa, twardą faję.
Widziałeś zresztą...
Ja nie wiem, kurde.
Ale widziałeś ostatnio co było. Trzech gości zostało. Każdy kto wychylił głowę dostał głowę. A tu strzelam do typa i on nic. Idzie dalej twardo, kurde, zero obrażeń. Chyba normalnie. 18 obrażeń zrobiłem. Ja pitole, co za głupia gra. Kto to ogląda? Prawdziwe życie.
No ja coś tam patrzę, jakieś kurwa na TikTok.
<laughs> Ja pierdolę. <laughs> Prawdziwe życie. Wzięliby się ci ludzie do roboty, a nie tylko narzekają. Ale nie śmierdzące.
Tu jest ciężko zarobić kasę, Sini, kurde, wiesz co chodzi?
Gdzie?
No ogólnie pracując dla kogoś nie zarobisz, wiesz o co chodzi, to trzeba coś swojego robić.
No, trzeba swojego coś robić, no to tak.
Kurde, Sini jak wyjebał. Chce ktoś szóstkę?
Chętnie przyjmę. W ogóle nie mam leczenia.
Szóstkę mutanta, podbródek, snajperkę.
W ogóle leczenia nie ma. A jest, dobra, jedna apteczka.
Dobra, biorę tego kara na razie, bo...
Jeszcze jedna taka chujowa gra i idę sobie, bo to nie ma sensu granie.
O.
Ja nie wiem, to dzisiaj piątek to taki jest chujowy, że...
Dobra, dobra, teraz musimy grać PUBG.
Ale kotek, słuchaj, ale ty, Dorian, on wyszedł centralnie, on był wystawiony.
Jaki kotek, kurde, do mnie mówisz, co ty, kurwa?
Słuchaj, on tam wyszedł, wystawił się i był praktycznie...
Ewakuację mam.
Ale po co?
No byli na openie, ja widziałem Sini, no ja nie wiem, czemu im nie daliśmy, kurwa.
Celuję w niego, strzelam, a on nie dostaje pesek.
Ale jak on ci jebnął, to nie szli w trójkę, wiesz?
Nie, on granata jebnął do środka, wiesz?
No widziałem, dlatego uciekłem do wyjścia, nie? Ale on cię trochę trafił, ten granat, mi się wydaje, że nie dużo, nie? Ale chuj.
Nie, ja byłem wcześniej obity już trochę, nie?
Jakby cię nie zdekował ten granat, to może... Ale stanie na dachach też się tak kończy, Barcy stał na dachu. Zawsze się tak kończy to stanie na dachach.
Wysłałem ci, kurwa, powtórkę.
Co w tej podróżce mamy zobaczyć? Twój, jak to byłeś taki dzielnym rycerzem, kurwa.
Może żaden nie patrzył, kurwa, tamtej strony.
A ich nie było widać.
To było twoje zadanie.
No to mogłeś patrzeć, jak nikt nie patrzył.
No wy byliście we trójkę z tamtej strony.
Było twoje zadanie.
Ja byłem w chałupie. Leczyłem się.
Po czym się leczyłeś?
No boostowałem się, nie? Ale słyszałem, kurwa, tą ewakuację i oni zlecieli ewakuacją, kurwa.
Nie po...
Nie, nie, nie.
Ewakuacją? Nie, to nie oni.
Nie, nie.
Tak mi się wydaje, że oni sobie zlecieli niedaleko i podeszli.
Nie, ewakuacja... Nie, nie, nie.
Nie, nie, Paweł.
Ewakuacja, ja patrzyłem, chłopie. Na górę patrzyłem za ewakuacją, co robią typy.
Jedziemy autem czy ewakuacją lecimy?
Chodź do Siniego i zobaczymy.
Wrzuć do bagażnika, jak chcesz tą ewakułkę i chuj.
Nie, nie brałem jej. Została.
To chodź, chuj.
Ej, no kurwa, no co jest? Nie wiem, czy pada nie oddam, kurwa, bo coś mi się przyciski zaczynają się pierdolić.
Da.
Senior robi zasadzkę na moście.
Czego podałeś moje dane publicznie?
Nie wiem, ja wezmę to chyba. Chcesz, to chodź ze mną, bo ten łaz jest za duży.
Dobra. Lepiej jak jedziemy na parę auta, przynajmniej autami możemy się zasłonić.
No, żeby coś ugrać punktów, bo jeszcze jesteśmy 80 na minusie, nie?
No.
80 na minusie.
Staję z brzegu, nie jadę nigdzie głęboko.
Nie? Ja tam bym pojechał głęboko. <laughs> Ale żona na wakacjach. <laughs>
<laughs>
Dorian musi ręcznie, na <laughs> ręcznie jedzie, <laughs> bo żona wkurzona. <laughs> O Jezu.
Ty mówisz to tak, jakbyś ty na ręcznym jechał.
Ty!
O.
Jadą typy! Na moście! Z mostu jadą typy ode mnie, ze sosnówki dobrze nie pojechałem. Jadą, jadą! Jadą do was.
Stań, Arcy! Arcy, stań! Stań, Arcy, bo zobaczą cię!
Jadą na most. Jadą na most. Kurde, dobrze, że nie pojechałem na sosnówkę, bo my się wrąbał, nie?
Cio?
Jadą?
Jadą. Po oponie, po oponie. O kurwa. No nie wierzę, kurwa mać, no.
Kurwa.
Jadą do was.
Stoją na moście dalej, czy nie?
Nie, Pawła ruchają.
Arsy, pomóż, kurwa, no.
Jak ja ci teraz openem tu przebiegnę? Jak oni tam są za murkiem.
No gdzie openem, kurwa, przez drogę przybiegł.
To już do mnie pizgają. No pizgają już do mnie w tych domkach. No, tutaj są na domku.
Kurwa dobija. A mnie dobił, kurwa, dobra, chuj, nie gram już.
Kurwa, dał mi na peskę jest.
Pierdolę.
O Jezu. Ale zamuliśmy. Chuj by to.
No mieliście info, że jadą, nie zaskoczyli was i was porobili.
Tak po prostu mu dałem, kurwa. No, a Paweł stał, kurwa, że dał się przejechać. No co zrobił? Słabo stanął, no. Uciekajcie. Syn ucieka.
Gdzie masz?
Ja nie wiem, czemu on nie padł, on dostał taki wpierdol.
Kurwa, już na mylcie.
Za łódkę.
Ja pierdolę, co wy zrobiliście, no?
No sam zostałem, nikt mi nie pomógł, no.
No mnie już odcięli, już nie mogłem wyjść.
Ty nie uciekaj pod most. Ugrasz jakieś punkty.
Która, jaka jest strefa?
No po drugiej może nawet będzie.
A, tu.
Wypierdalaj gdzieś do lewej, ugraj punkty, bo znowu będzie minus. Nie przecież Paweł tak wychylił, że daj się przejechać, kurwa, bo oni by sobie pojechali, nie?
Bo jeszcze kałacha.
No wiem, tylko że kurwa mówiłem w opony strzelajcie, to by kurwa któreś auto się wyjebało, a tak to prosto na nas jechali.
Oni i tak wyjebali, widziałeś? Tylko daj się przejechać, kurwa. I oni stanęli.
Mogliśmy tam zostać jednak po tamtej stronie jeszcze, nie?
No. Graj se tutaj.
Ale do dupy. No ale co teraz?
Mogłeś już jechać, jak oni jechali, wiesz, o co chodzi?
Ja ci
Ty nawet nie ruszyłeś, dopiero Pawła zrobili, a ty ruszyłeś, wiesz co, widziałem na mapie, kurwa, że zamówił coś.
No ja tak, bo ja nie robiłem tego, bo ja myślałem, że wy być postrzelacie typów i nic się nie stanie, no i pojadą sobie dalej, no. Może jednego czy dwóch wyciągniecie. Chłopie, przecież ja mam kałacha, no to co ja mam strzelać?
Ja nie wiem, czemu ten typ nie dostał, ja mu tak dałem. To dziwne było.
Mercy, jak możesz, to możesz tu wjechać do mnie, nie? O, jaki leją.
Nie wiem, o co tam chodziło.
Chyba idę na ten.
Czemu on kurwa nie dostał?
Na nowo sobie poszukać broni. Masz tam jakąś łódkę? Mercy?
No płynę łódką. Tylko na mylcie strzelali do mnie.
To jedź na nowo. No mylcie, ale nie na nowo. Na nowo pojedziemy, bo ja sam chyba znajdę jeszcze broń.
No tu gdzieś płynę, nie?
Grajcie jakieś top 5 chociaż, kurwa.
94 pestki.
Ten kofę jakiś, kurwa, co to za typ? Dobrze strzelali.
Czytuchy jakieś. Kurde nie, w ogóle takie mają ludzie jakieś lagi. Nie, oni ja nie wiem, jakim cudem w tych smokach.
Ja mu mocno dałem, wiesz?
Ja to dostaję granat, od razu leżę, a ten typ to kurde siedział w tym smoku, dostawał od typów, dostał granaty, dwa pod nogi i nie padł, nie?
Ty, no co to jest za typ? Zobacz, jaki oszust.
Widzę jakiś cheatuch.
170 gier?
No.
Nie, 21 gier, 5,22, nie?
O, już nie ma. Nie ma kofeja już, nie ma kofeja.
5,22 ma KD jebany.
Już się skończył kofej.
To jest mistrz.
Właśnie.
3 3800 miał w poprzednim sezonie. No to żeśmy się nadziali, kurwa, konkretnie, nie?
No, Paweł dał się przejechać.
No ale jakbyście go wyciągnęli
3 3728 miał ten KD, ten co mnie złożył Paweł. 4-3-1 KD z poprzedniego sezonu, top 10.
No wiem, to kurwa widziałeś co.
A sezon pierwszy, sezon dwa wcześniej, to chuja grał, nie? Sobie sezony. No ale 4, 5 coś KDA ma chłop, no to.
Kupił sobie coś, no. Bo ma dobry ten skład, albo sobie coś kupił, no. I taka prawda. Jednak po tamtej stronie będzie strefa, bo tam jest rzucik, to mi się wydaje, że tam...
5 coś.
No to ja tu mam łódkę, nie? No to możemy sobie
No jest.
Dobra.
podpłyć. A na myjcie, że trzy składy są.
Chodźmy, zobaczymy może... Pomóż mi szukać tego mutanta, to może chociaż zabiję jednego typa.
No ja pierdolę, mutanta szukasz.
Chociaż lepsze miejsce ograjmy niż ostatnio. To po tej stronie nie było. Nie chcesz mi pomóc szukać mutanta? Ale ty jesteś niefajny.
Mamy, patrz jaką mamy strefę, chodź.
O, po naszej stronie będzie strefa, chodź szybko na domki tamtego.
Chodź tu kurwa do mnie. Nie, tutaj te kamienie kurwa.
Nie idę za przy wodzie, wyjdą typy i mnie zabiją, a ja jeszcze kałacha mam.
Te kamienie tutaj kurwa trzymamy, chodź.
No idź na domki.
A po co mi się, wiesz, idzie?
Michał, idź na domki, ugrajcie trochę.
Zrób sobie rozkrak, wsadź głowę, wiesz, między nogi i się pocałuj w dupę.
W tej trawie cię zobaczą, bo to jest chujowa trawa, arcy spierdalaj to.
Pomóż mi tu lepiej, tu nikogo nie było. Pewnie lutowane jest. Ale tu zaraz mi się spadnie na głowę.
Chuj Pojechaliśmy na drugą stronę, a tam... Ja nie wiem, jak ten typ tam mnie zrobił, nie?
A tam nie ma sensu było. <laughs> Nie ma sensu.
Sin, ja mu naprawdę bardzo mocno dał.
Ty, tu lutowane jest, zoba! Otwarty kibel jest.
Może oni stąd przyjechali.
Może jakieś spadochrony, może jakieś kurwa, nie wiem.
Nie, to kofej musiał lutować.
No tak, no, no musieli, no jakiś skład jechał przez most, no to.
Ale oni przyjechali ze Sosnówki, tak? O, mutant. Sosnówki przyjechali, przecież wiemy jak jechali, nie? Nie jechali tutaj ode mnie, bo ja lutowałem tutaj. Oni ze Sosnówki przyjechali. Że tu będzie siedział ktoś jeszcze. Powiększonego nie.
Ty masz chujowo, arcy. Płynie łódka już na ciebie.
Łódka płynie do mnie.
Uciekaj do Siniego. Albo strzelaj do niej, to uciekną może. Ty, palą się chyba trochę. Dobrze, trafiłeś, wal. Ładuj ich. Ale ich zasłoniło. Oni się kopcą.
Powyskakiwali. O, to są KO, pewnie Twix i TP.
Co za Twix? Twix, te wafelki?
Podniosą się w wodzie jeszcze, nie? Mogą się w wodzie podnosić?
Mogą. Za łódką się pewnie chowają.
Czemu ta łódka nie zatapia się jeszcze, no? Na tym już są. No nowo, nie? A jakiś mogoły. No już zabity jest Arc.
A gdzie mój kill, kurwa? O, tu płyną.
Pływa tam. Wracałem na Myltę.
Kurwa, scope jakby był lepszy. Może bym coś trafił.
A teraz mylty będą szli do nas, nie?
Znowu.
To znowu?
Znowu nie z Mylty.
No, znowu, no.
Ci se płyną środkiem wody. Po lewej stronie.
No, gdzieś tam dopłyną, wiesz.
Zatacz Marce, gdzie widzisz typa.
No teraz nie widzę. Tu jeden płynie.
Dobra, nieważne.
No zatacz, bo nie przepłynąć.
Tutaj gdzieś, nie?
Większy problem są te typy, co idą z tego. Znowu.
Łódka podpływa!
Łódka, kurwa, kolejna!
Siri, pomóż mu, chowaj się, Arcy! Ulecz się.
Kurwa, ile tu ich pływa.
Patrzcie sobie tą prawą trochę. Arcy, nie masz naboi dużo, nie? Oszczędzaj. Ze snajpy ładuj.
Właśnie widzę.
Ze snajpy ładuj, Arcy, nie strzelaj z tego. Jest tu typ! Skara!
Sini, dobij jak chcesz tutaj.
Gdzie?
Dobiję go.
O ty.
Oni tu dopłynęli. Płynie na brzeg kolejny. Zaznacz go, Arcy.
Ty idziesz z pleców.
Podpływa, zaznacz Siniemu. Dobrze. Ładnie, Arcy. Kurwa, plecy idą, Arcy. A, uciekaj, Arcy.
Kurwa, no nie! Nie, weź mnie podnieś, Arcy, to bo Mongoły są. Tylko ja patrzyłem na typa niepotrzebnie. Nie mogę go podnieść mnie po prostu.
Kurwa.
Brzegi tam mieć, bo to Mongoły są, wierz mi.
Dołem, Arcy.
Dołem, chłopie.
Szybko, Arcy, bo strefa idzie, podnoś go!
Dawaj, strefa idzie, dawaj! No, bo te Mongoły są, tylko patrzyłem w drugą stronę, jak głupek też tak samo Mongoł drugi ze mną.
Arcy, ogarnij się Sini trochę, no, pomóż mu.
No kurde, no chciałem typa trafić i drugi zaczął strzelać. No, zbociłem, no przyznaję się, no. Dobra, spadamy stąd.
Brzegiem, do wody.
No, ja pierdolę, no nie dał się uleczyć.
Kurwa.
No i koniec. Ale ty, Sin, to zbociłeś, ja pierdolę, nie? Ale to zbociłeś.
No ja mówiłem, że idą typy z tego, przecież wiedziałem, no ale co mieliśmy zrobić w dwójkę?
Ale jak ty to kurwa zbociłeś, to chłopie, no. No Sini, no.
Co, ładowałem w jednego typa, drugi, nie sądziłem, że tam już przeszli, cały czas patrzyłem.
Ja pierdolę.
Minus 16.
Ale wy to zmogliliście, kurwa, nie? Strefa, środek.
No kurwa, musiałem go podnosić. Ja strefę prawie miałem. Sini kurwa gdzieś tam za strefą siedział.
Pilnowałem, żeby mi nie wyszli właśnie, z tej strony jednak wyszli.
Ale mogłeś wejść do strefy i też pilnować.
Ty no, ale Sini, no kurwa, żeś to zmogoli, przecież to boty cię złożyły.
O, mogłem.
Zresztą nawet dobre typy nie bez sprawdź CHD.
Ja wiem, że to były boty, no ty nie musisz mi mówić, ale co my nie sądziłem, że my trafi, kurwa, idiota jeden. Chłopie.